Siemano mordencje. Dzisiaj wam też pokażę fajną miejscówkę. Wpisałem sobie tylko sracza, nie? W nawigację. Yy, bo żebym miał kurwa rano kurwa tron jakiś kurwa do do tego, do srania, nie? Bo kurwa nie będę kurwa gdzieś potem jeździł, szukał, stresował się kurde i, i tak trzeba mieć rano klopa koło, koło tego. Taka moja zasada chyba pierwszą sobie wbiję kurwa w mojej nowej pracy, że muszę mieć klopa zawsze z rańca, albo jak gdzieś tam gdzieś tam będę ten, znaczy no wiadomo, w Niemcach jest inaczej, tu jest inaczej. W Niemczech są kurwa klopy co, co chwila, tutaj nieraz potrafi być odcinek kurde stu, stu kilometrów kurde bez, bez żadnego klopa, nie? Dlatego sobie tutaj od razu klopa sobie wpisuję. Pierwsze co, yy, akurat tutaj powiem wam, że trafiłem na, zajebisty, na zajebistego klopa. No ale zajebistą miejscówę znalazłem przy okazji, nie? Tutaj chyba się kąpią, nie? Taka, taka kurde, takie jezioro, tylko takie duże, nie? Takie duże jezioro, klimat zajebisty, łódkami chyba tu można jeździć. Jest normalnie, to jest takie wielkie jezioro, że zaraz po, o tym poczytam, że to jest masakrycznie duże. Na mapie nawet du, du, duże, duże jest, nie? No klimat jest kurwa petardastyczny, nie? Widzicie, że tu jeszcze wszystko jeszcze nic, nic nie kwitnie, nie? Tu jeszcze jest kurde, dopiero wchodzi wiosna, nie? Dopiero. Ciekawe jak tutaj właśnie to w lato. I to molo ciekawe jest, nie? Tam jest jeszcze takie molo podwodne. Tu jest takie betonowe. Kurwa, tutaj sobie chyba ratowniki, ratownicy siedzą. Se pilnują, kurwa. No fajnie to wygląda. Bardzo fajnie. To jest grunt, nie wolno chyba... Tu jest chyba dno nawet zrobione. O Jezu. Kurwa. Nie wystraszył. No tu jest dno normalnie z... zrobione. Ale to dziesiąte przykazanie wzaj Pana Boga nadaremno, bo wiecie, wiecie, wie, wie, wiecie jak jest. U mnie w ogóle, takiego wam newsa powiem, że u mnie w ogóle na... Tam gdzie mieszkałem wcześniej, tam gdzie wcześniej mieszkałem, u mnie w kościele, w mojej parafii, yy, ksiądz wydymał normalnie yy, ministranta i został zabity. To to jest kurwa szok, szok w chuj, nie? Takie, ta, ta, tacy właśnie są księ, księża w dzisiejszych czasach. I normalnie jeszcze z, y, znaleziono przy nim jakieś, jakieś środki, nie? Odurzające. Rozumiecie to? Niech to wszystkich spalą ich w pizdu, kurwa, w piecach. Niech rodziny zakładają. Kto chce być księdzem, niech kurwa będzie.
A nie kurde jakieś, yy, kto ma, chce mieć powołanie, chce być kurwa pastorem, czy tam kurwa księdzem, to niech sobie będzie, a nie, że oni takie kurwa cyrki odpierdalają teraz. Dajcie spokój kurwa, to się w głowie kurwa nie mieści, nie? Naprawdę. To jest takie popierdolone, że... Ale chuj tam z tym, no już nie będę tutaj zamulał na takimi rzeczami, ale akurat tak mi się skojarzyło. Masakra, no ale pokażę jeszcze miejscówkę. My tutaj, my tutaj mamy co, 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 my tutaj mamy co innego w planach. Bardzo fajne drzewko. Chyba tutaj też du- dużo dębów jak w Polsce rośnie. Bardzo przyjemna miejscówka. Super, pa, tam znowu sobie koleś biega. To są, oni też są bardzo aktywni, nie? Z tego co widzę, to, to bardzo dużo osób tutaj ćwiczy, biega. Takie w, właśnie w moim, w, mo, w, mo, w moim wieku, nie? Tak trzydzieści lat. trzydzieści lat to, to tak ten. To tak właśnie od tej, tutaj widzicie gruby melanż, gruba impra. No to są chyba bagna. Ale właśnie bardzo, bardzo, bardzo żałuję, bardzo żałuję, że nie wziąłem wędki. Muszę zainwestować w końcu sobie w wędkę. Normalnie i ten. I naprawdę tutaj taka miejscowa jest na, na wędkę. O, i skała. I skała. Naprawdę to jest takie, takie fajne ten. Zajawka taka, że, że masakra, nie? To żebym sobie gdzieś kurwa trzy, o, tędy sobie przejdę. Nie wiem, która jest godzina, może odpalę rower jeszcze, może tu się... Albo nie no, w sumie jutro rano się przejadę. O, na rozruszenie metabo... Czeka przede mną w sumie... Nie wiem, gdzie ja to będę jechał, chyba do Gothenburga. Nie, do... do... Kurde, mogę się szefa zapytać, ja pierdolę. Zapomniałem. Yy, chyba będę jutro cisnął chyba na, na tego proma chyba, na Francję chyba. Zresztą nie wiem, tu ze Szwecji są różne te promy, ale chyba jestem bliżej, bliżej chyba jestem tutaj tego dłuższego promu niż, niż kurde tego, niż tego y, y, krótszego. To chyba będę płynął tym dłuższym promem. I ta właśnie, yy, znaczy pozdrawiam, ale nie pozdrawiam. Pozdrawiam, bo była bardzo fajna. Tam fajne, fa, fajne były te, co obsługiwały, ale ostatnio sobie wziąłem Jacka na tym. Na, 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 na promie sobie wziąłem Jacka. I kurde, to nie był Jack, kurwa, bo tak Jack nie smakuje. Nie jestem jakimś, kurwa, tam turystą, kierowcą, który, kurwa, nie pił nigdy, kurwa, Jacka.
O, patrzcie na klimat. Teraz właśnie sobie Jacka napił. I właśnie one tam chyba sobie, kurwa, jakąś, kurwa, dla, dla mnie to był yy, ten. Dla, dla mnie to był, yy, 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 jak to by powiedzieć? Dla, dla mnie to był, kurwa, jak to się nazywa, ta taka ły, ły, łycha taka z takim ptaszkiem, nie? Dla mnie to był ten, ta, ta łycha to dla mnie była, bo mam mordę do, do whisky akurat. Bo, bo jestem, kurde, przecież, jak to można powiedzieć, a, alkoholikiem. <laughs> Smakoszem, o, tak jak mój stary mówił, on jest, nie, nie jest alkoholikiem, jest smakoszem. No, także tak, tak, zobaczcie jaki kurwa klimat. A ta kamera jest chujowa, nie? No i mi tam nasypała mi kurwa jakieś kurwa berbeluchy. Zamiast mi Jacka kurwa nasypać. I właśnie nie pozdrawiam. Teraz, te, te, teraz to razem ci zwrócę uwagę normalnie, nie? No co ty mi tu kurwa lejesz do tego kielona? Mam ci, kur... Mam ci wziąć butelkę? Nie, bo dobra, nie. Dobra, nie. Bo by zaraz mnie zapuszkowali, powiedzieli, że jestem kurwa agresywny w ogóle. Ale to nie, nie dużo trzeba, nie? Bo tam się wypije dwa browary, czy tam trzy i już kurwa y, fa, fa, faza łapie, nie? Bo jestem zmęczony po, po, po podróży. Tak to właśnie jest, no. Tam kita cisną, kurwa, te ciekawe, te, teraz ją będę pilnował, nie? Chyba że do butelki po Jacku mają przelane jakiegoś, kurwa, y, tego, jak to się nazywa, jak, jak, jakąś, kurde, y, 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 jakąś chuj, chujówkę, bo na pewno nie był Jack, bo tam nie było czuć ani grama zioła, nie? A Jack ma specyficzny smak, dlatego się nazywa, kurwa, Jack Daniels. No, a dobra, nie będę skończę pierdolić, pokażę wam jeszcze. No ale tą berbeluchą mnie wkurwiła, nie? Ja sobie tak myślę, taki chill, mówię sobie, siądę, kurwa, na jachcie, kurwa, jebnę sobie, kurwa, łychę z lodem. A to chuj, berbelucha, ona jeszcze do mnie mówi, aha, już teraz, teraz dopiero miałem, teraz dopiero miałem re, re, refleksję, że ona do mnie mówi, czy chce z kolą, nie? O ta cipa, teraz ją, teraz, obym, obym ją, kurwa, spotkał w przyszłości, kurwa, obym to, kurwa, pamiętaj, że ci, że na pewno ci to wypomnę, kurwa, nie? Nie będziesz mnie w chuja robić, kurwa. No i tym, kurwa, oto akcentem wkurwienia kończę, kurwa, dzisiejszy, kurwa, film. Na, najebę jakiś fotek, jakiś relacji może nawstawiam. No, to siemano.